Witajcie, jak widzicie, wyjechaliśmy w podróż. Jesteśmy w podróży na jedną z włoskich wysp na południu tego kraju. A jako że jest to daleko, postanowiliśmy spędzić dwa tygodnie na tej wyspie i tydzień w sumie na wyjazd i powrót ze zwiedzaniem pośrodku i odpoczynkiem. W tej chwili z Katowic dojechaliśmy pod Rawennę i mamy dość gorąco i idziemy, rozbiliśmy namiot, bo my na tej wyspie będziemy normalnie spać w, w domu, tak? W domach. Natomiast na ten czas dojazdu będziemy spać w tym oto namiocie.
Jednym.
I ponieważ jest bardzo gorąco, leje się ze mnie
Następnie też musiałam materac pompować. I co?
to echo.
Nie echo, tylko bułka.
Idziemy na plażę. A to jest echo.
Nie echo.
Dzień dobry. Okej, pierwsza noc za nami, ale to był przystanek, tylko jedziemy na drugi przystanek, który będzie w okolicach Bari. No to jedziemy. Krótka przerwa na kawę i cornetto, ale auto się nie zamknęło. Jak smakuje? <laughs> Widać po minie, nie? Słuchajcie, no bycie we Włoszech to wiadomo, cornetti con crema al pistacchio, tutaj jest pusty, błoto inaczej, cappuccino, cappuccino i espresso. Czyli stajemy się prawdziwymi, porannymi Włochami.
Espresso.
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 No, espresso, gdzież do tej piwo?
Ja ci dam espresso, espresso. Bartuś przeszedł teraz w tryb odpoczynku e, i siada drugi kierowca i zasuwa teraz. Powiem wam, nie lubię jeździć jako pasażer, ale z tą damą dobrze mi się jedzie. Czuję się bezpiecznie. A nie jedzie jak ślimok. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać.
Na przesłanie.
Widzicie, sto trzydzieści, nie? Tyle wolno. Czyli jest dobrze. Dojechaliśmy na parking w miejscowości Alberobello poniżej Bari. I tu spędzimy dwa dni. Co się wydarzy dalej, sami jeszcze nie wiemy, więc nie zapowiadam nic. No na pewno Alberobello, bo ci, co się interesują trochę, trochę Włochami, bardzo dobrze wiedzą, co to za miejscowość, a ci, co nie, to się dowiedzą za kilka chwil u was, bo u nas jutro, bo jest po południu. Teraz będziemy się rozbijać. Fajną miejscówkę, fajny kemping, bo na wjeździe mówią, rozbij się gdzie chcesz, twoja sprawa. On jest dość duży, ale wybraliśmy tą miejscówkę z dwóch powodów. Trzech powodów. Pierwszy powód, tu jest woda. Drugi powód, tu jest prąd. Trzeci powód, tu mamy stół, stół z dachem na jedzenia posiłków. Nie musimy swoich wyciągać. A teraz zabieramy się za rozłożenie namiotu. To nie będzie takie proste, twoją Kasia.
Dasz radę.
One się nie wbijają. Tam jest kamień pod spodem. Kolacja zjedzona, piwo małe wypite. Możemy iść na miasto, które bardzo, bardzo jest charakterystyczne. Już wam pokazuję dlaczego. Właśnie z tego. Ja myślałem, że to tylko jedna uliczka centrum jest pokryte takimi domami, ulami. A się okazuje, że tutaj pół miasta jest takie i sąsiednie też można już spotkać takie zabudowania.
Te domki nazywają się trulli. A skąd one się wzięły? Mianowicie mieszkańcy Alberobello nie chcieli płacić głupich i ciężkich podatków, a za solidnie wykończony dom były wysokie podatki, więc wymyślili sobie takie szpiczaste dachy, przez co nie płacili podatków. No zobaczymy teraz, jak wygląda Alberobello w ciągu dnia. Na pewno już jest mniej ludzi niż wieczorem. A teraz zwróciłem uwagę na jeszcze jedną rzecz, co właściwie Kasia zwróciła, że nawet kościoły wyglądają, w ty- są zrobione tak w stylu trulli, tych domków e, uli, tak to nazwijmy. Nawet mają takie malutkie ogródki tutaj. Jak wyglądają te trulli od środka? Już wam pokazuję. Takie klasyczne. Tak jak nie pod turystów. Znaczy pod turystów, ale tak jak było naprawdę.
Zobaczcie, nawet woda jest postawiona za darmo, żeby się turyści mogli napić. Dziękujemy. Jest blisko czterdziestki, więc dość ciepło. Dość tego Alberobello. Teraz przenosimy się do cieni miejscowości Monopoli, która jest niedaleko. Historyczne, ładne podobno miasto. Idziemy pooglądać, co daje Monopoli. Nie mogło zabraknąć lodów, bo Włosi wiecie, że mają najlepsze.
Hej.
To nie ma nic wspólnego z lodami włoskimi w Polsce.
Jakie lody? Wiem, zupę.
Siadamy na obiadek. Padło na pizzę, bo w końcu trzeba tą pizzę w końcu zjeść, jak już jesteśmy kilka dni w tych Włoszech. A, o, Paulina już skanuje menu, bo tylko taka jest dostępna.
Jeszcze nie.
No i zamówione pizzę. Dziewczyny klasycznie quattro formaggi, czyli cztery sery, a ja odnawiam swoją starą miłość i wziąłem sobie Diavolo, a ostatnio Diavolo jadłem kiedy?
Nie. Nie, bo
Uuu, z piętnaście lat temu, dwadzieścia.
gdyby była hawajska, to bym zamówiła hawajską. Ale nie było.
Z sosem pomidorowym, z ketchupem na wierzchu. Zamówiłabyś hawajską we Włoszech?
No?
Polaną sosem pomidorowym, znaczy ketchupem.
Nie. Nie, bo mnie by zamknęli.
Za samą hawajską cię zamkną.
<laughs> Wiem.
Ananas na pizzy to zbrodnia dla Włochów.
Jak tak się chwilę pochodzi, to się zaobserwuje, że tu jest bardzo dużo kościołów różnych. Teresy, jakiegoś Piotra i Pawła i innych. Patrzcie, tu jest kościół, a to z tyłu to jest inny kościół już. Monopoli jest przepięknym miasteczkiem, w którym można spędzić jeden dzień, ale można spędzić cały urlop. E, oprócz zwiedzania Monopoli, jego plaż, zamków, kościołów, są ościenne miejscowości typu Alberobello, które można odwiedzić także. Środkowa Apulia jako cel wakacji jak najbardziej. No i kolejny dzień, poranek. Namiot, jak widzicie, zwinięty, Kasia tam ogarnia resztę rzeczy. Zbieramy się, kierunek Palermo.